Urodziłem się w Wilnie, pięknym mieście. Obecnie to należy do Litwy. No 20 czerwca w 1941 roku raniutko zaczęli pukać w drzwi. Mama otwiera drzwi. Okazuje się, że najpierw pokazuje się w drzwiach bagnet i wchodzi Rosjanin, bo żołnierz rosyjski i mówi: пожалуйста, собираться. Zostaliśmy w czerwcu zabrani i wywiezieni na Syberię. 11-letni chłopak. Zająłem miejsce tak przy okienku, żeby można było obserwować, jak będziemy jechać. No i było dużo rodzin z dziećmi małymi. No, ciasno było, staruszkowie spali na podłogach, starsi na pierwszej pryczy, dorastający na drugiej, a ja byłem na trzeciej. U samej góry, także mogłem przez okienko wyglądać, ale okna były zasłaniane. No ale myśmy dziurkę w deskach zrobili i przez tą dziurkę oglądaliśmy, gdzie jedziemy i na jakich dworcach stajemy. No i na drugi dzień już wybuchła wojna między Rosją a Niemcami. I nasz transport już był w Smoleńsku bombardowany przez niemieckie samoloty. W Barnaule była przesiadka z pociągu na barki. Były dwie barki, to do jednej i do drugiej barki wsiadało po 1000 osób. O, to jest rzeka ta.
Którą pan płynął, tak?
Tak, tak.
Tą barką.
Tak, tak. I tutaj jest Nowosybirsk. O, i jest Barnaul. Tutaj wsiadałem na barkę w Barnaule.
Nas zabrali do Buranowskiego sowchozu. Sama nazwa Buranowski to znaczy, że były duże zawieje. Ja poszedłem w step, jak to mówię, no bo trzeba było jakoś żyć. No i w stepie, tutaj zresztą ja tu przyniosłem rysuneczki, czym się żywiliśmy. I coś mu łapali. Saranki to takie, cebulka taka, no to tylko te właśnie, te bulwy.
Ale jedliście te korzenie? Bulwy.
Potem była czarna porzeczka, to smarodzina na to nazywali, czerwona porzeczka. Chodziłem w step łapać susły. To było mięso bardzo takie dobre i pożywne, a tłuszcz był jako lekarstwo. Bardzo dużo owiec, zasadniczo świń tam nie było, bo były mrozy duże. Było nawet 61 stopni, pamiętam mróz. Tyle tej pokrzywy zjadłem i mama tam do tego, jak były ziemniaki, to z dwa ziemniaki ukroiła i to na gęsto tak
Zupa taka.
ugotowała i zupa była. No jeszcze te mięso z tych susów, no i ryby były. Ryby. Praca na Syberii. Był tak zwany zawchaziajstwennik. Zawieźli nas do Buranowskiego sowchozu. Sowchoz był hodowla bydła. To cielęta te miały lepsze wyposażenie jak my, bo było ogrzewane to, mleko tam zawsze musiały te cielęta dostać i tam opieka była nad tym. Także jak było zimno, to ja chodziłem do tego cielętnika, żeby się zagrzać tam. Przychodził zawchaziajstwennik i mówił: Polaki, żywy wy tam, Polacy, żyjecie wy tam, bo śnieg zasypywał tak, że tunele żeśmy kopali, żeby z domu do domu można było przejść. Dach przeciekał, pamiętam na jesieni to żeśmy siedzieli pod parasolem w tej chałupie, a lało się tak ciurkiem z tego dachu. Potem żeśmy to naprawiali jakoś tam, żeby, bo ta blacha była pordzewiała. Ja mieszkałem w ziemiance z początku.
W tym buranowskim sowchozie. A potem jak amnestia była, tośmy się przeprowadzili już do Ust-Kalmanki i tam już było 70 rodzin polskich. To tam nawet zespół był taneczny i siostra w szkole prowadziła najmniejsze dzieci. Było przedszkole. Kiedyś zsyłali tych, co brali udział w jakichś powstaniach i tak dalej, i tak dalej. To jeszcze za cara było. Te wywózki, zsyłki i nazywali tych ludzi Sybiracy, bo wysyłali ich na Syberię. No a nas już po wojnie też tam po prostu zesłali prawdopodobnie.
Czyli wy przejęliście nazwę od tych historycznych zesłańców, prawda? Wszyscy, którzy w czasie wojny byli na Syberię, utworzyli później Związek Sybiraków.
No to tak. Człowiek jak usłyszał nawet po polsku, że ktoś mówi, ci, co byli zesłani kiedyś, bo to tam Tomsk, Omsk, to tam bardzo dużo Polaków było i jeszcze umieli po polsku.
Tak, dawni, potomkowie. Tak, tak, zesłańców.
Zresztą jeszcze do dziś dnia są, niektórzy zostali. Myśmy przyjechali do Olecka. Najpierw gdzieś przywieźli nas i rozładowali na terenach odzyskanych. I pamiętam, wracaliśmy, ja, mama i siostra jechaliśmy na węglu, bo nie było tych wagonów osobowych. I dojeżdżamy w pierwszy dzień świąt wielkanocnych do Warszawy, bo jak dostaliśmy, jak powstała już, było porozumienie z Sikorskim, to dostaliśmy zapomogę taką i ubrania. Mama to po prostu zrobiła jakoś, żeby to było mniejsze. No i w tym wróciłem do Polski, do Olecka z Białegostoku w 1946 roku.